Shooting stars. Didn't even get to cross.
Cześć, witajcie moi kochani widzowie, mamy dzisiaj sobotę, dwudziesty szósty wrzesień i witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Powoli nam się kończy pierwszy miesiąc szkoły, słuchajcie, niektórzy oczywiście, e, jeśli chodzi o studia, to jeszcze nawet go nie rozpoczęli, jednakże my już pewnie e, i większość z was ma już pewnie pierwszy miesiąc szkoły. Słuchajcie, mm, powiem wam szczerze, że ja już załapałem e, jedną dwójeczkę i tam chyba trzy szóstki, E, dwie piątki, czwórkę i dwie trójki. Powiem wam szczerze, że jest ciężko, jest ciężko, ale daję radę. Oczywiście żadnej kosy, mam nadzieję, że e, w tym roku szkolnym żadnej kosy nie załapię, ale wiadomo, jak to czasem bywa, że się noga poślizgnie, no i wtedy jest kabum, kabum, bęc i koniec, co nie? Dobra, sprzedaliśmy to, co niepotrzebne, odświeżamy nowy towarek, oczywiście w nowym towarku nic ciekawego, no bo wiecie, standardówka. E, teraz tak. E, nagrywamy, nagrywam ten odcineczek półtora godziny przed wrzuceniem go, więc oczywiście tutaj misje nie są zrobione, treningi nie są porobione, ale spokojnie, e, gwarantuję, że dzisiaj je wszystkie zrobię. E, pomagamy wszystkim swoim ziomkom. E, i teraz chcielibyśmy kogoś zaatakować. Tak, tylko... No liga, liga na początku, tak, mam jeszcze dwadzieścia ataków ligowych. No i atakujemy, no kilka, kilka dobrych osób zaatakujemy sobie. Słuchajcie, mam dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom, te sześć dziewięć to nie jest przypadek. Tak, to nie jest przypadek, słuchajcie, to tak musi być, nie? O, Z R T, peace and love, Kacper, pozdrawiamy cię, przyjacielu. No, gościu miał tego zwierzaczka Z R T, to, to nasz człowiek, nasz człowiek. Ta jest, dobra. E, dwa punkty ligowe, sponio, sponio, dobra. O, generał Świstak, a. Dobra, zyskujemy te punkty ligowe jak kurczę, jak szacunek na dzielni, ale oczywiście one nam się już do niczego nie przydadzą, tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o to, żebym nie spadł e, z ligi, a do tego mi jeszcze daleko brakuje. E, dużo brakuje, daleko brakuje, nie wiem skąd to słowo się u mnie pojawiło, jednakże nieważne. E, Wedlin, za niego dostanę pewnie z trzy wygryw życia, pięć, pięć punktów ligowych, wow. Wow, no po prostu nie wierzę. E, słuchajcie, e, wczoraj wypadło mi skrzydło, e, transformowalne skrzydło, skrzydła raczej Ligi Mistrzów wypadły mi wczoraj, słuchajcie, więc e, super było, nie? Troszeczkę statów tam bodajże dwadzieścia zyskałem. Także to jest super sprawa. Dobra, Kaczypiórek, czy ja mu dam w ogóle radę? sto pięćdziesiąt. Czy, czy ten ziomuś przypadkiem nie inwestuje zamiast kaset zbierać do tych stu milionów, czy on po prostu w siebie nie inwestuje? Bo wiecie, co będzie, jak ja wydam te sto milionów, prawda? Jak już je uzbieram. No to będzie po prostu rzeź, nie? O kurde, ale ziomuś ma statki.
A tutaj ziomeczek? Nie, ten ziomeczek ma, ma też dobre. Ten też ma dobre, kurde, wszyscy mają dobre statki, no. A... Kurczę. Kurczę, kurczę, Yakuza. Nie, to znowu ten ziomuś dobry. Czekajcie, bo kogoś trzeba zaatakować. Który jestem w rankingu? siedemdziesiąty. No to... Nie wiem, wydaje mi się, że załóżmy tutaj powinno być... No. Albo zrobimy tak. Pojedynek i szukamy. E, to z naszej gildii, więc nie. Nie, dobra. Wiecie co, zrobimy tak. Zaatakujemy sobie e, kogoś tutaj. To była Betty bodajże, tak? Nie, nie, nie. <laughs> Nie, to, to nie była ona. E, czarna materia, tak? Tak, dobra, zaatakujemy sobie ją. E, my mamy rzutki, ona nie ma rzutek i możemy to tak perfidnie wykorzystać i ją po prostu zjeść, nie? Także spoksi, spoksik po prostu. Dobra. I jeszcze raz oczywiście. Dobra, trzy razy bęcki, oczywiście z rzutkami, pięknie poszło, najsik. Yy, teraz pozostaje mi za... O, pinglarz. O, pinglarza też powinien po prostu pokonać. No i udało się. Tym bardziej, że mam dużo, jak ona, intuicji i inteligencji, wiecie. To jest wyższa inteligencja. Słuchajcie, mam prawie siedemdziesiąt dziewięć milionów kasy. To jest dużo w cholerę, ale dzisiaj wspomaga, no, wspomagacze trzeba, słuchajcie, przedłużyć. A co? No trzeba, trzeba, słuchajcie. Jak się nie przedłuży wspomagaczy, to jest później Lipson, no i jest po prostu źle, nie? E, Okej, e, gdzie tam wjechaliśmy, na którą pozycję? Na sześćdziesiątą czwartą. E, bardzo mi z tego powodu miło. Tutaj oczywiście utrzymuje się siedemset dwadzieścia tysięcy expa w tym tygodniu. Sponio, no. No sponio. E, oczywiście teraz jeszcze będziemy atakować zadania zwyczajne, to mi też troszeczkę expa da. E, expa, no nawet nie tylko expa, to mi da jeszcze e, tego. E, kasy oczywiście. No czekajcie, a zrobimy sobie tak, że powkładamy to wszystko tutaj, powrzucamy i dopiero później będziemy tam sobie porównywać te przedmioty. E, ponieważ od, od razu będę, żeby po prostu nie przedłużać, tak? E, możemy sobie zrobić tak, że możemy e, zrobić e, dwa naraz po prostu, bez, bez przerywania, żeby nie przedłużać odcinka, tak? Żeby wam tutaj nie mącić, żeby e, kurczę, wszystko było pięknie po naszej myśli, to po prostu no, no nie musimy tego wszystkiego em, powtarzać, w sensie, że wiecie, zaatakuję, nakładam wszystko i tak dalej. O, penis, penis fioletowy, widzieliście to? To jest, kurczę, sześcioręki penis, nie? E, dobra, kelner kosmita. Oczywiście wszyscy z tego mamy pompę, z tych kosmitów wszystkich tutaj. Ale nie wnikamy w to, nie wnikamy, słuchajcie. Zaraz będzie siedemdziesiąt dziewięć milionów na moim koncie. Jaram się jak młody Żyd! O, fajnie, jeszcze wpadła oponeczka do tego, miło mi, super. Oponek nigdy mało, nigdy mało, słuchajcie.
Więc oponek może mi lecieć ile tylko się chce. Tak. Dobra. Dziewiąteczka już tutaj zaraz strzelić, a nie, dziesiąteczka już, o kurcze. Szef kosmitów, ten to jest cwany lis, kurde. Okej, słuchajcie, no i co tam szlifują, możemy od razu lecieć z kolejnym zadaniem nadzwyczajnym, ponieważ e, resztę itemków włożyliśmy sobie do depozytu e, i jakby one, mamy po prostu miejsce na kolejne itemki, tak? Nie będą one się wrzucać na nas, e, tylko po prostu, e, po prostu do backpacku. Dobra, i zaraz będziemy sobie przyrównywać z tamtymi itemkami, które mamy. E, oczywiście te niesetowe to, to wyrzucę, tak? Znaczy niesetowe. E, w sensie interesują nas tylko bronie, gadżety e, i tyle. I rzutki ewentualnie, bo nic innego lepszego nam się nie może trafić od naszego setu, bo tam jest po prostu rzeź, nie? Wiecie o co chodzi. O, na przykład ta broń. Ta broń będzie mnie pewnie interesować. No i zobaczymy tylko, jakie ona daje staty, tak? Bo jak słabe, to wiadomo, że wyrzucę, prawda? Prawda. O i tutaj jeszcze generyczny na koniec. E, no dobra, e, tryb specjalny mamy zakończony. Następny będę mógł odpalić za dwa dni jedenaście godzin. Okej. Sponio. Dobra. E, no to teraz tak, zrobimy sobie tak. E, gdzie są nasze wszystkie, co, wszystko co nie jest gadżetem lub bronią sprzedajemy sobie. Bo wiadomo, że nam się nie przyda. Tutaj widzę broń. To jest gadżet. Dobra, zostawiamy. Tak. O, a jednak jedna itemka nam się nałożyła jednak. No ale to nic, nie będziemy z tego... Nawet dwie. Nie będziemy z tego powodu cierpieć, słuchajcie, ani się tutaj rozczulać, ponieważ to wiele i tak nie zmieniło. Wygrałem to wygrałem i nie drążmy tematu. E, no dobra, teraz tak, reszta itemek oczywiście wraca do nas. Nasze piękne, kurcze, wszystko elitarne. Elitarne, ee, du, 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 epickie, przepraszam, elitarne. O, żem teraz, o, żem teraz pocisnął, jak łysy warkoczem dałem, kurde, o kant, o kant stołu okrągłego. Eee, dobra. O, i na przykład to. No i to jest na przykład lepsze, co nie? No i też jest epickie, więc teoretycznie to, to spoko, bierzemy to. E, a na przykład to minus sześć jest, a to jest na przykład minus dwanaście. No. E, to to możemy sobie teraz posprzedawać. I jolo, i jolo, i jolo, lo, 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 i jolo, lo, lo, lo. Dobra. E, teraz tak, słuchajcie. Nasze statystyki prezentują się następująco. E, muszę tylko coś dzisiaj bym sobie odświeżył, żeby z tej e, intuicji troszeczkę zjechać, nie? Mam jej troszeczkę zbyt dużo. E, na przykład... Nie, czekajcie, co mi daje? Intuicja, tu jest kondycji. Kondycji trzeba dużo mieć, nie? Więc... Kondycja. Wszędzie tam, gdzie jest intuicja, to i kondycja jest, lol. Tu... No dobra, odświeżmy sobie to, może coś się trafi lepszego.
O, no, no tak kurczę średnio, nie? Bym powiedział. Bym tak powiedział średnio, ale nie, to z drugiej strony szkoda marnować też oponek na odświeżanie. E, więc nie odświeżamy tego. Czekajcie, czy ja przypadkiem nie muszę już ligówki tutaj przedłużać? Nie, na szczęście jeszcze nie, więc jeszcze troszeczkę sobie z tym pociśniemy. E, z tego powodu jest mi e, bardzo miło. E, dobrze, trening możemy już sobie odpalić. Odpalimy sobie oczywiście in-, intuicję. Mm, tam jeszcze poproszę znajomych o pilociki. Daj, dajcie mi pilocika jeden lub dwa. E, ewentualnie czekajcie. A nie, dobrze, dobrze. Odpalimy sobie, skrócimy sobie raz. Skrócimy sobie dwa razy. I mamy po treningu, jeszcze jeden sobie skrócimy. A z tego względu, że... Czemu tego pilocika tutaj nie widać? Porąbane jak drewno, kurde. No porąbane. Dobra, i odpalimy sobie trzeci tren. Spoko. Treny Kochanowskiego. <laughs> Taki odnośnik. E, dobra, e, słuchajcie, teraz tak, skoro mamy już tutaj właściwie wszystko załatwione, lumpenksik, wszystko pięknie poszło, e, tak jak trzeba było. Czekajcie, wrzucimy sobie... Nie! Gdzie mnie tu? O tu. Na co mogę to wymienić? Ale ze dwie oponki, to przestań. Co to było? Za dwie oponki nie będę przecież wymieniał tego, nie? Chociaż z chęcią bym sobie wymienił na, na tą rakietnicę, ona mi się podoba. Ta rakietnica. Chociaż z drugiej strony, jak zaraz tak będę wymieniał, to chyba nie ma sensu, no. Wiadomo, trafi mi się kolejny i tyle będzie, no, z tego. Wyrzutni rakiet tutaj nie widzę. Ale przez to, że wszystko to jest to samo, tylko że jedno się świeci, drugie się nie świeci na e, fioletowo. No tak czy inaczej, słuchajcie, mamy full epic set. E, o, właśnie, słuchajcie, jak będzie teraz event, e, załóżmy jak będzie event e, na... E, tam było trzeba zebrać tak, rzutki unikatowe i unikatową broń. Wyobraźcie sobie, że jeszcze z tego będziemy setu mieli jakieś korzyści. Ja pierdzielę, ale będzie zarąbiście. No, tylko oczywiście z ubiegiem levela to nam troszeczkę minie. No ale na razie będziemy mogli to wykorzystać. Chyba że będzie to dawało siedem procent siły, no to siedem procent ze stu czterdziestu to jest około... Czekajcie. Około... Około dziesięć procent to jest czternaście, tak? To siedem to załóżmy będzie dziesięć. Także no... To, to, to nam się po prostu nie opłaci. E, Okej, słuchajcie, czytamy wiadomości, bo już czas na koniec tych zaległości. I czas, słuchajcie, kończyć odcineczek. Werys YouTube polecam. Nie wiem, co to jest, pozdrawiam. E, Elo, robisz zadania nadzwyczajne, ten twój sposób jest zajebisty, dzięki niemu mam na wszystkich pe-, e, pelach zrobione trzy.
No miło mi z tego powodu, Kleko, no jest zajebisty, ja też, też go sprawdziłem, jest, jest dobry. E, pozdrów, Paweł dwa zero zero pięć, pozdrawiam. Siema, ile grasz już w Hero Zero? No kilka lat już zleciało, nie? Kilka dobrych lat. E, do twojej drużyny nie, nie dołączę, Unman, wybacz, no, mam swoją. E, elo, pozdrów mnie, Patryk Acap, pozdrawiam. Dobry nick, Alkop Albuster. E, jesteś youtuber. Tak, to ja, to ja, Łukasz. To ja jestem tym youtuberem. Pozdrów ty, pozdrawiam. H W D P dwa siedem, pozdro. Co wy macie z tym H W D P i z A K B? Nie wiem, czy wy nie lubicie policji? Co wam po-, ta policja zrobiła, kurde? No nie, nie rozumiem, nie rozumiem wam, was. Ehm, no dobra, słuchajcie, no to co? Czas się już powoli żegnać, ponieważ nasz odcineczek dobiega końca. A może chcecie kupić orzeszki? Hmm? <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. E, dobra, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Taksi Z R T, piona!